Lego Wiedźmin by oddało. Świat tego potrzebuje. Napisał Quebonafide na platformie X. A z racji, że i tak miałem to w planach, to dzisiaj właśnie tym się zajmiemy. Przed Wami makieta inspirowana zwiastunem do Wiedźmina 4. Zapraszam. Tak prezentuje się przygotowana już wcześniej podstawa naszej makiety. Jest ona podzielona na dwie części, czyli część wioski oraz fragment lasu. Bardzo zależało mi na tym, aby makieta miała kształt medalionu Rysia. Mam wrażenie, że to nie do końca wyszło przez to, jakie wedgeplate'y mam na stanie i wygląda to w ten sposób. Na samej makiecie umieściłem różnego rodzaju kamyczki, zaspy śniegu, wstępnie jakieś roślinki oraz zaznaczyłem sobie, w którym miejscu mają już być drzewa, których to na razie nie ma, ponieważ strasznie przeszkadzałyby przy rozstawianiu minifigurek. Jak widzicie, teren nie jest wytajlowany. Dla tych, co nie wiedzą, tile to są te oto gładkie elementy i ktoś mógłby określić to błędem konstrukcyjnym, jednakże chociażby w takich ogrodach miasta Ninjago czy rynku miejskim również nic nie jest wytajlowane, a skoro Lego buduje w ten sposób, to dlaczego ja miałbym tego nie robić? Poza tym zależało mi na tym, żeby zostawić ten surowy charakter Lego, żeby faktycznie było to Lego Wiedźmin. No, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Pierwszy raz również bawię się wedge plate'ami, czyli właśnie tymi ściętymi plate'ami, które tutaj wszędzie widzicie. Dzięki temu ścieżka właśnie jest wydeptana, jest ona niżej od całej reszty terenu. Mam wrażenie, że ukształtowanie tego terenu właśnie nie jest jakieś najlepsze. Muszę jeszcze trochę potrenować, tak jak mówię, pierwszy raz tak na poważnie się za to wziąłem. Mamy tutaj również przygotowane miejsce na dwa domki, do których teraz sobie przejdziemy. Tak właśnie prezentuje się pierwszy domek. Jak widzicie, belki mamy tutaj raz pionowo, raz poziomo, zależy gdzie, jakie można było dać. Mamy tutaj również prefabrykowane drzwi, a jeżeli chodzi o wnętrze, to jest ono inspirowane tym budynkiem, który widzimy w początkowych scenach trailera. Dlatego właśnie mamy tutaj balię, w której przed chwilą myto naszą ofiarę. Jest również łóżko, kominek i jakaś szafka w rogu dla urozmaicenia. Jeżeli chodzi o dach, wykorzystałem tutaj briki ze stadami po bokach, dzięki czemu mogłem go zamontować pod kątem 90 stopni i po prostu położyć na naszym domku. Dach jest częściowo wytajlowany, żeby uzyskać efekt tej takiej słomy oraz zasp śniegu, do tego uszkodzony komin i jakoś to się ze sobą komponuje. Ostatni detal, czyli belka na samą górę i możemy włożyć nasz domek we wcześniej przygotowane miejsce. Bierzemy się więc za domek numer 2. A wygląda on w taki oto sposób. Ściany są już tutaj dużo prostsze, ale sam domek jest dużo bogatszy. Nie miałem drzwi, więc musiałem zbudować je samodzielnie. No i właśnie, ten domek jest jakiś taki strasznie płaski, strasznie mało ciekawy, ale spokojnie to się poprawi w momencie, kiedy położymy go na samej makiecie, bo to nie będzie jeszcze wszystko. Jeżeli chodzi o środek, jest on podzielony tak jakby na dwa pokoje. Mamy tutaj dwa łóżka, jakiś dywanik, palenisko, a z tyłu jakaś beczka i worek. Dach tutaj jest zrobiony kompletnie inaczej, bo jest on właśnie na takich zawiasach i możemy po prostu go zamknąć. Belka na szczyt I jest elegancko. Umieszczamy go na naszej makiecie. Dzięki zastosowanym wedge plate'om może on stać właśnie tak fajnie pod kątem. Fajne urozmaicenie. I właśnie, żeby nie był on taki brzydki z przodu, odchylamy delikatnie dach i umieszczam tutaj taki oto dodatkowy daszek przed samymi drzwiami. Zamykam tamten dach i wygląda to od razu zdecydowanie ciekawiej. Skoro nasze główne budynki mamy gotowe, zajmijmy się jeszcze trochę otoczeniem. Po prawej stronie można zauważyć studnię. Przygotowałem sobie taką oto konstrukcję z barów, którą umieszczę teraz nad samą studnią. Mamy również tutaj takiego piaskowego bara, który daje nam efekt urwanej liny, a dzięki zastosowanym na samej górze haczykom mogę tutaj położyć taki oto wcześniej przygotowany daszek, który będzie się tu całkiem fajnie trzymał. Na lewą stronę przygotowałem natomiast taki oto płotek z wykorzystaniem barów, różnego rodzaju haczyków, dzięki czemu będzie on wyglądał na taki byle jaki zbudowany na szybko. Dla urozmaicenia z tyłu dodam jeszcze świnkę, która zaraz wpierdzieli nam tą dynię. A zatem nieruchomości, jeżeli można tak mówić w LEGO, oficjalnie mamy skończone. Bierzemy się za minifigurki. Pierwszą z nich będzie taki oto no-name'owy ziut, inspirowany żołnierzami Barona z trójki. Postawimy go sobie w tym miejscu. Obok niego kolejny jakiś NPC, wściekła baba z miotłą, którą należy wezwać, jeżeli w piwnicy mamy pająki. Pozdro dla kumatych. Kolejną minifigurką będzie taki oto wściekły wojak, którego widzieliśmy w tym oto miejscu. Niekanonicznie ustawię go tutaj w zaspie, bo powinien być nieco z przodu, ale zabrakłoby miejsca. Dalej no-name'owy wieśniak. Niech sobie siedzi tutaj obok domku. Obok niego córka, która chciała być ofiarą, dlatego jest nieco obrażona. A dodam tu jeszcze takiego pieska. No i przyszła pora na zmartwionego ojca, którego widzieliśmy w kilku miejscach w trailerze, który był oskarżany, że zapłacił Wiedźminowi. Niech sobie stoi tutaj i spogląda smutny w las. Następny będzie oskarżyciel, czyli człowiek, który chciał powstrzymać Cirillę, którego myślę, że każdy szanujący się gracz by zasiekł. Niech idzie już w stronę Cirilli, ale zanim do niej przejdziemy, nasza ofiara, czyli druga najważniejsza postać w naszym trailerze. Niestety LEGO chyba nie ma elementu wianka. Nie miałem też niestety pasującej sukni, więc wyszło mi tylko coś takiego. Niech sobie tutaj idzie w stronę lasu. I teraz przejdźmy do Cirilli. Wykorzystując zbrojne nóżki oraz taki torsik z Ninjago z medalionem wilka. Wiem, nie jest to ryś, ale pasuje idealnie. Do tego rączki łupieżcy umysłów i jakieś rękawice. Jakoś to się trzyma kupy. Dodałem naramienniki oraz torbę, żeby móc założyć jej miecze. Wściekła główka i kaptur, bo nie miałem włosów. Miecze na plecy i ustawiamy ją na naszej makiecie. Niech już podąża za dziewczyną. Skoro udało się tchnąć życie w naszą makietę, rozstawmy jeszcze drzewka. Po pierwsze dla klimatu, a po drugie, bo już można, bo nie będą przeszkadzać. No i muszę przyznać, że drzew iglastych to ja jeszcze nie ogarniam. Są one dosyć pokraczne i tylko to, że jest tutaj po prostu napchane, jakoś ratuje sytuację, co właśnie w tym momencie widzicie, są <laughs> one wykonane słabo, ale masa tutaj robi jakąś robotę, że nie wygląda to aż tak tragicznie. Najważniejsze i tak jest to drzewo nad ścieżką, które tworzy nam taką bramę, takie wejście do tego lasu.
I tak prezentuje się ukończona makieta z Wiedźmina 4. Z tyłu domy nie mają ścian, żeby można było zajrzeć do środka. Napiszcie oczywiście w komentarzu, co myślicie o tej makiecie i idźcie zbejtować Quebo, że wyszło Lego Wiedźmin. Dzięki za oglądanie i do następnego.